Cześć! Dziś obejrzymy odcinek pewnego telewizyjnego programu, który nazywa się, jak widzicie na ekranie, Review Territory. To jest program poświęcony grom wideo i był on prowadzony przez dwie osoby znane z szeroko rozumianej branży Miłosza Brzezińskiego, który był kiedyś redaktorem Neo Plus, znany był tam jako Grabarz. Z kolei na scenie Soul Calibura znany był jako Gumias. Druga osoba to Tadeusz Zieliński i on w dzisiejszych czasach pracuje w game devie. Wracając może na chwilę do Miłosza jeszcze, zanim odpalę film. Teraz nie zajmuje się on grami na co dzień, natomiast możecie go w różnych miejscach w internecie znaleźć jako psychologa biznesu. Poza tym, że udziela różnych porad, nie wiem, czy dobrze to nazywam. Jest też autorem kilku książek i ja większość z tych książek mam. Tutaj jeszcze Wam pokażę, żeby nie było, że nie mam kwitów. Jego najnowsza książka Zaufarium, której jeszcze nie przeczytałem, ale mam nadzieję, że w najbliższym czasie znajdę na nią czas. Dobrze, zobaczmy, jak panowie zrecenzowali Tekkena 5 Dark Resurrection na PlayStation Portable.
Tadeusz, Tadeusz, a wiesz, że teraz będzie gra o lalkach Barbie?
A wiesz, że masz królika na głowie?
Gdzie? Słuchaj, Tadeusz,
Ten program był w takim właśnie klimacie.
mamy Tekkena 5. Mamy Tekkena 5 na PSP. Nie wiem, czy właściwie to, słuchajcie, nie wiem, o czym mówić, bo to, że Tekken 5 jest na PSP, to jest jakieś takie w ogóle trywialne. Ważne jest, może jak będę mówił równoważnikami zdań, to będziesz nadążał. W ogóle nie trudź się.
Znaczy ja nie zrozumiałem, co do mnie powiedziałeś w tym momencie.
Mam tyle rzeczy do powiedzenia, że aż nie wiem, od czego zacząć. Po pierwsze, jest to znacznie lepszy tytuł niż Tekken 4.
Tekken być fajny.
Znacznie lepszy.
No, popularna opinia, Tekken 4 był kiepskim Tekkenem.
A parę rzeczy zostało poprawionych. 34 postacie. To jest po prostu jakaś masakra w ogóle absolutny jest, że tak powiem, sokowirówka w czaszce, a z mózgu koktajl. Się nie mieści w żadnym organie.
Miłosz jest bardzo kreatywną osobą, więc przychodzą mu do głowy tego typu zdania właśnie.
Dwa nowe ludziki. Jeden jest taki fajny pan Dragunow, który wygląda trochę jak Michael Jackson.
Tutaj też jeszcze taka ciekawostka, możecie się zastanawiać, jak oni zdobyli nagranie z Tekkena na PSP. Jeden z modeli PSP miał wyjście wideo i można było nawet podłączyć tę konsolę do telewizora. Swego czasu, zanim Dark Resurrection pojawił się na PlayStation 3, no to można było tak właśnie grać na telewizorze, podłączając do niego PSP.
On jest taki evil, evil, tak, i ma takie włosy polepione, mokre, i ma tutaj taką szramę na ustach i jest blady i tak spogląda, jakby po prostu ledwo ciepły.
I nazywa się jak karabin. Nazywa się jak karabin snajperski, wiesz o tym?
Do tego wszystkiego silny tryb online'owy, to znaczy taki, w którym możesz się szernąć gierą z jakimś ziomkiem, z którym lubisz przyciąć. Można ściągać, słuchajcie, duszki z sieci, czyli Bo jak jesteśmy cały czas połączeni, tak? Wi-Fi czy tam kabel, jak tam sobie kto podłącza, bo już różne patenty słyszałem, ale normalnie jest tak, że się łączysz na gładziutko, na ślisko się łączysz z serwerem, tak.
Duszki powiedziałem.
I ściągasz tych najlepszych graczy, którzy tam są, albo takich na twoim poziomie, bo się ranking oczywiście cały czas buduje.
Ta opcja była już dostępna w starszych Tekkenach, ale oczywiście w Tekkenie 8 jest dużo lepiej zrealizowana. Co do realizacji tutaj nie ma w ogóle porównania.
Ale
Takie ich charakterystyczne na przykład trademarkowe przejścia. Wiesz co, kiedyś Virtua Fighter miał takie.
znaczy co, on ściąga jakby schemat twojego grania i robi z tego bota, tak?
Tak, dokładnie. Dokładnie. Robi z tego bota i grasz z tym botem.
Zabawny pomysł. Bo widzisz, bo tak jakby mój główny dylemat dotyczący Tekkena polega na tym, że tak, że grałem w Tekkena od jedynki i byłem zawsze wielkim fanem, w odróżnieniu tam byłem, wiesz, ja byłem w tej grupie, która nie lubiła Virtua Fighter. Ja wiem, że Virtua jest lepszy i w ogóle, ale tak się mówi, no, że taki jest właśnie bardziej, tak jak Pro Evolution Soccer i FIFA, to wiesz, Tekken taka FIFA, a Virtua to taki.
Tak, no okej. Okej.
No ale w każdym razie grałem w tego Tekkena od zawsze. Jakby granie z komputerem w tą grę, nie przeciwko żywemu przeciwnikowi, jest dla mnie absolutnym, całkowitym bezsensem, bo to jest najnudniejsza rzecz na świecie.
Nie, no to w ogóle nie rozmawiamy o tym teraz, tak?
No właśnie, ale widzisz, problem polega na tym, że na takiej konsolce jak PSP nie jesteś w stanie zagrać w dwie osoby naraz, prawda?
Tak.
Możesz zagrać przez Wi-Fi, prawda?
Tak.
No właśnie, ja grałem przez Wi-Fi i numer z Wi-Fi polega na tym, że Wi-Fi laguje, czyli są opóźnienia. A w takiej
Już wtedy wiadomo było, że Wi-Fi jest niestety kiepskie.
grze, w której potrzebne jest tam, nie wiem, ułamek sekundy reakcji, to szczerze mówiąc, ja nie widzę możliwości grania przez sieć.
Nie, da się spokojnie. To akurat tutaj nie ma problemu.
Nie wierzę.
Ja mam tutaj taki specjalny zestaw dla totalnych maniaków. Wiesz, on zawiera, widziałeś? Widziałeś? Słuchajcie, czego ja teraz
Ma kolorowe kartki.
O, to czegoś takiego nie widziałem. To jest dla mnie nowość. Czyli mamy płytkę, mamy UMD, ten dysk, który widzicie tutaj na górze. To tak wyglądały gry na PSP. Właśnie to była taka mała płyta w plastikowym opakowaniu.
Już mi się podoba.
dotykam.
Jest czerwony i ma kartki.
Ma karty do gry i jest tutaj napisane na przykład, co trzeba zrobić, jak bo to są taki zestaw pierwszej pomocy. Co zrobić, jak uderzy Dragunow? On ma takie uderzenie podłe, znaczy jak on tak szarżuje, ja może na Anselmie pokażę.
Tak.
Anselm, pokazuj.
Pokaż to na Anselmie.
On robi takie coś, że tak się rzuca, o tak, z tymi łapkami to jest ważne, rzuca się i powala przeciwnika.
Przez sen, jak
I jak tak zrobi krzywdę, to jest napisane, żeby potem, tutaj w poradniku, żeby rozpiąć sobie koszulkę i wymasować sutki.
No, trochę za duży cringe. Już nie lata 90., mamy lata 2000.
Więc zobaczcie, z jaką powagą i w ogóle jak producenci do tej gry podchodzą. Jest naprawdę ważny tytuł także dla rozwoju seksualności młodych ludzi. Bo ja nie wiem na przykład, kiedy ostatnio masowałeś se sutki, Tadeusz.
No
I nie
O
po
odpowiadaj mi na to pytanie.
matko.
grze...
Nie odpowiadaj mi na to pytanie, bo możesz być niesmaczny, a chcemy tego uniknąć. I tutaj jest też, słuchaj...
Kiedyś w telewizji pozwalali sobie na trochę więcej.
I tutaj jest też, słuchaj, Survival Kit i jest napisane, że ten król jest, że ten King of Iron Fist jest w ogóle królem beat'em upów. I jest tutaj napisane, że on jest w ogóle zwieńczeniem tego wszystkiego, co do tej pory.
Słuchaj, krótko mówiąc, napisali, że to jest najfajniejsza gra na świecie, tak? I ponieważ ty uważasz, że skoro ci napiszą, że ogień jest gorący i to się sparzysz, co jest prawdą, to skoro napiszą ci, że to jest najfajniejsza gra na świecie, to ty w to wierzysz.
Najfajniejsza, a tutaj ja wierzę w to. Ważna jest taka sprawa, że ja nie używam szarych przycisków, jak gram w Tekkena. Wiesz?
Znaczy się stabów tak zwanych, tak?
Tu mam PSP, tak.
Ciekawe, że tutaj to w ogóle jest nierówno. Mamy grafikę, dźwięk, jakość do ceny, ale nie są w tych samych linijkach. Dziwne. Wszędzie dziewiątki. Ciekawe właśnie, że jest jakość do ceny, a nie po prostu na przykład gameplay. Może gameplay powinien być osobną kategorią.
Tak. Tych. Ja ich nie używam.
No ja też prawie nie używałem.
Nie używam ich w mordobiciach. I jak ktoś ich używa, no to będzie miał przewalone, bo to są tylko dwa. Podsumowując, jest to super Tekken. Należy go mieć. Każdy miłośnik Tekkena musi kupić Tekkena i do niego dokupić PSP.
PSP.
W ogóle nie ma innej opcji absolutnie.
Względnie odwrotnie, kupić PSP i zaraz do...
Tutaj dla przypomnienia Tekken Dark Resurrection wyszedł na PSP na długo przed Dark Resurrection na PlayStation 3.
Jesteś...
Należy mieć to i propagować ideę Tekkena wszędzie, nawet w szkole i w domu.
Nie przekonałeś.
I to była recenzja Tekkena Dark Resurrection na PSP w Review Territory. Sprawdziłem już, recenzowali również inne bijatyki, inne Tekkeny, Soul Calibura 5, Street Fightery, więc pewnie też do nich kiedyś wrócę. To wszystko na dziś. Dzięki, do następnego. Cześć!